Jest taki moment w życiu wielu mężczyzn, o którym rzadko się mówi. Moment cichy, często niewypowiedziany nawet przed samym sobą. Moment, w którym ciało zaczyna reagować inaczej niż kiedyś. Nie gorzej, po prostu inaczej. Erekcja nie pojawia się już automatycznie. Twardość, która kiedyś była oczywista, dziś bywa niepewna. A w głowie rodzi się pytanie, którego nikt nie chce zadać na głos. Czy to już wiek? I właśnie tutaj zaczyna się największe nieporozumienie. Bo prawda jest taka, że w ogromnej liczbie przypadków to, co mężczyźni przypisują wyłącznie starzeniu się, wcale nie jest naturalnym i nieodwracalnym procesem. To raczej efekt lat drobnych zaniedbań, chronicznego stresu, niewidocznych stanów zapalnych, złego snu, niewłaściwego odżywiania i codziennych nawyków, które po cichu osłabiają fundamenty męskiej witalności. Nie mówimy tu o spektakularnym załamaniu zdrowia. Mówimy o powolnym ściszaniu sygnałów ciała. Jak radio, które przez lata traci zasięg, aż w końcu słychać tylko szum. Właśnie dlatego ten temat jest dziś tak ważny. Nie po to, by straszyć, nie po to, by obiecywać cuda, ale po to, by zrozumieć, co naprawdę dzieje się w organizmie mężczyzny z biegiem lat i co można zrobić, by ten proces zatrzymać, a często nawet odwrócić. Witamy na kanale Zdrowie i Życie. Rozmawiamy tutaj jak ludzie, którzy mają za sobą doświadczenie. Bez ocen, bez wstydu, bez przesady. Z szacunkiem do ciała, biologii i realiów codziennego życia. Naszym celem jest jedno. Pomóc zrozumieć mechanizmy zdrowia i dać narzędzia, które wspierają kontrolę, a nie iluzję kontroli. Dzisiejszy temat dotyczy tysięcy mężczyzn i często także ich partnerek oraz rodzin. Bo gdy mężczyzna traci pewność siebie w sferze intymnej, cierpi nie tylko ciało. Cierpi relacja, poczucie własnej wartości, spokój psychiczny. A to wszystko tworzy zamknięte koło, z którego trudno wyjść bez wiedzy. Chcemy dziś opowiedzieć o sekrecie oliwy z oliwek, który zmienia życie tysięcy mężczyzn. Ale zatrzymajmy się na chwilę. To nie będzie historia o jednej łyżce i cudzie następnego dnia. To byłoby nieuczciwe. To, o czym mówimy, jest znacznie głębsze i właśnie dlatego skuteczne. Wyobraź sobie organizm jak dom z instalacją wodną. Erekcja nie jest osobnym urządzeniem. Jest efektem sprawnego przepływu krwi, impulsów nerwowych, hormonów. Jeśli rury są zwężone, zapchane mikrozapaleniami, a ciśnienie niskie, nawet najlepszy kran nie zadziała. I dokładnie tak samo działa męska fizjologia. Wraz z wiekiem wiele procesów zaczyna działać wolniej. Krążenie nie jest już tak elastyczne. Śródbłonek naczyń krwionośnych, ta delikatna warstwa odpowiedzialna za ich rozszerzanie, traci swoją sprawność. Pojawia się przewlekły, niski stan zapalny, którego nie widać w podstawowych badaniach, ale który wpływa na wszystko. Od energii przez libido, aż po twardość erekcji. Do tego dochodzi stres. Nie ten jednorazowy, ale codzienny, cichy stres nowoczesnego życia. Napięcie, które podnosi poziom kortyzolu i dosłownie kradnie testosteron.
Organizm zaczyna wybierać przetrwanie zamiast reprodukcji. To biologia, nie słabość. I w tym miejscu pojawia się coś zaskakująco prostego. Coś, co od wieków towarzyszy ludziom w regionach, gdzie mężczyźni zachowują sprawność i witalność znacznie dłużej. Coś, co nie działa jak lek, ale jak wsparcie środowiska wewnętrznego organizmu. Oliwa z oliwek extra virgin. Nie jako dodatek do sałatki od święta, nie jako moda, ale jako codzienny, wieczorny rytuał, który wpływa na trzy kluczowe filary męskiego zdrowia: krążenie, stan zapalny i gospodarkę hormonalną. Być może brzmi to zbyt zwyczajnie i właśnie dlatego wielu ludzi to ignoruje. W naszej kulturze nauczyliśmy się, że tylko to, co skomplikowane i drogie, może działać. A tymczasem ciało często najlepiej reaguje na to, co naturalne, regularne i zgodne z jego rytmem. Wieczór ma tutaj ogromne znaczenie. To moment, gdy organizm przechodzi w tryb regeneracji. Gdy wątroba, naczynia krwionośne i układ hormonalny zaczynają porządki. To właśnie wtedy to, co dostarczamy ciału, ma zupełnie inny wpływ niż w biegu dnia. Nie chodzi tylko o tłuszcz. Chodzi o polifenole, o kwas oleinowy, o zdolność oliwy do wygaszania mikrozapalnych ognisk w naczyniach krwionośnych. Chodzi o poprawę elastyczności przepływu krwi, również tam, gdzie ma to największe znaczenie dla mężczyzny. Wielu mężczyzn, z którymi rozmawiamy, mówi jedno. Myślałem, że problem jest w mojej głowie albo że to już koniec. A potem po kilku tygodniach prostych, konsekwentnych zmian zauważają coś subtelnego. Najpierw lepszy sen, potem więcej porannej energii, spokojniejszy umysł, a dopiero później powrót reakcji ciała, który nie wymaga już wymuszania. To nie magia, to fizjologia. I bardzo ważne, to nie jest rozwiązanie zamiast lekarza. To nie jest zamiennik diagnostyki. To element dbania o fundamenty, na których dopiero można budować dalsze decyzje zdrowotne. Jeśli oglądasz ten materiał jako partnerka, partner, syn lub córka, wiedz, że to temat rodzinny. Bo mężczyzna, który odzyskuje poczucie kontroli nad swoim ciałem, odzyskuje spokój, obecność i równowagę emocjonalną. A to wpływa na wszystkich wokół. W kolejnej części zaczniemy dokładnie tłumaczyć, co dzieje się w ciele mężczyzny, gdy problemy z erekcją pojawiają się stopniowo. Jakie sygnały są pierwsze, dlaczego tak często je ignorujemy i czemu tabletki nie rozwiązują przyczyny, a jedynie maskują objaw. Na razie chcemy, byś zapamiętał jedno. Twoje ciało nie przestało działać. Ono po prostu próbuje ci coś powiedzieć. Jeśli ten temat jest dla ciebie ważny, zostań z nami. Zatrzymaj się na chwilę. I jeśli chcesz, subskrybuj kanał Zdrowie i Życie, żeby nie przegapić dalszej części tej rozmowy. Rozmowy spokojnej, rzeczowej i opartej na szacunku do życia. Kiedy mówimy o trudnościach z erekcją, wielu mężczyzn myśli o tym jak o jednym, nagłym problemie. Jakby pewnego dnia ciało po prostu przestało działać. Ale rzeczywistość jest zupełnie inna. To proces. Cichy, powolny, często niezauważalny przez lata.
I właśnie dlatego tak wielu mężczyzn orientuje się dopiero wtedy, gdy trudność zaczyna wpływać na ich relacje, poczucie męskości i spokój psychiczny. Zrozumienie tego procesu to pierwszy krok do odzyskania kontroli. Nie przez strach, lecz przez świadomość. Erekcja nie jest aktem woli. Nie jest też testem siły charakteru ani dowodem męskości. To złożona reakcja biologiczna, która wymaga harmonijnej współpracy kilku układów naraz. Krążenia, układu nerwowego, hormonów i psychiki. Jeśli choć jeden z tych elementów zaczyna działać gorzej, cała reakcja traci płynność. To trochę jak orkiestra. Nawet jeśli większość instrumentów gra poprawnie, jeden fałsz wystarczy, by melodia straciła spójność. W ciele mężczyzny kluczową rolę odgrywa przepływ krwi. Erekcja to w istocie zjawisko naczyniowe. Krew musi szybko i swobodnie napłynąć do określonych struktur, a naczynia krwionośne muszą umieć się rozszerzyć i utrzymać ten stan przez odpowiedni czas. Problem w tym, że z wiekiem elastyczność naczyń stopniowo maleje. To naturalny proces, ale jego tempo zależy w ogromnym stopniu od stylu życia. Przewlekły stres, zła dieta, brak snu i ruchu sprawiają, że naczynia sztywnieją szybciej niż powinny. Wielu mężczyzn nie łączy swoich codziennych nawyków z tym, co dzieje się w sypialni. A jednak organizm jest jedną całością. Jeśli przez lata jemy w pośpiechu, opieramy dietę na produktach wysoko przetworzonych, pijemy zbyt mało wody, a wieczorem próbujemy odreagować napięcie alkoholem lub ciężkim jedzeniem, ciało zaczyna funkcjonować w trybie ciągłego przeciążenia. W takim stanie priorytetem nie jest regeneracja ani funkcje seksualne, lecz przetrwanie. Dochodzi do tego stan zapalny o niskim nasileniu. To nie jest zapalenie, które boli czy daje wyraźne objawy. To raczej cichy ogień tlący się w tle, podsycany przez stres, nadmiar cukru, złe tłuszcze i brak odpoczynku. Ten stan zapalny uszkadza śródbłonek naczyń krwionośnych, delikatną warstwę, która decyduje o tym, czy naczynie potrafi się rozszerzyć. Gdy śródbłonek traci swoją sprawność, przepływ krwi staje się mniej dynamiczny. Efekt? Erekcja słabsza, krótsza, mniej przewidywalna. Często pojawia się też błędne koło psychiczne. Pierwsze niepowodzenie budzi napięcie. Napięcie podnosi poziom stresu. Stres zwiększa kortyzol, a kortyzol działa jak hamulec dla testosteronu. Testosteron zaś nie odpowiada tylko za libido. Wpływa również na jakość snu, energię i regenerację naczyń. W ten sposób jeden epizod zaczyna ciągnąć za sobą kolejne, a mężczyzna coraz częściej czeka na problem, zamiast pozwolić ciału reagować naturalnie. W codziennym życiu widać to bardzo wyraźnie. Mężczyźni po 50 i 60 często mówią: rano jeszcze jest lepiej, wieczorem już gorzej. To ważna wskazówka. Rano organizm jest po nocnej regeneracji, poziom kortyzolu jest bardziej stabilny, a naczynia mniej obciążone. Wieczorem natomiast dochodzi zmęczenie całego dnia. Napięcie emocjonalne, ciężki posiłek, czasem alkohol. To wszystko razem tworzy środowisko, w którym reakcja seksualna ma po prostu trudniejsze warunki. Do tego dochodzą leki.
Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że niektóre popularne preparaty stosowane przy nadciśnieniu, problemach z prostatą czy depresji mogą wpływać na erekcję. Nie dlatego, że szkodzą, ale dlatego, że zmieniają przepływ krwi lub sygnały nerwowe. Jeśli nie patrzymy na organizm całościowo, łatwo pomylić przyczynę ze skutkiem. W tym miejscu warto zrozumieć rolę nocy. Noc to czas, gdy ciało naprawia mikrouszkodzenia, reguluje hormony i porządkuje procesy zapalne. Jeśli śpimy krótko, nieregularnie lub przerywamy sen, zaburzamy ten naturalny mechanizm. Brak snu to jeden z najsilniejszych czynników obniżających testosteron. A bez testosteronu nie ma ani energii, ani stabilnej reakcji seksualnej. I tutaj wracamy do oliwy z oliwek. Nie jako cudownego środka, lecz jako elementu, który wpisuje się w nocny rytm regeneracji. Oliwa extra virgin zawiera związki, które wspierają elastyczność naczyń i pomagają wygaszać przewlekły stan zapalny. Działa powoli, ale konsekwentnie. To jak codzienne smarowanie zawiasów w drzwiach, nie otwierają się nagle szerzej, ale przestają skrzypieć i z czasem działają płynniej. Wielu mężczyzn pyta, dlaczego wieczorem? Bo wtedy organizm ma czas, by przetworzyć to, co mu dajemy. Bez pośpiechu, bez rywalizacji z innymi bodźcami. Niewielka ilość dobrej oliwy przyjmowana regularnie wspiera wchłanianie witamin rozpuszczalnych w tłuszczach i poprawia środowisko hormonalne. To nie jest impuls, to proces. I właśnie procesy przynoszą trwałe efekty. Bardzo ważne jest też to, czego nie widać od razu. Zanim poprawi się erekcja, często poprawia się coś innego. Trawienie, sen, poranna energia, nastrój. To sygnały, że ciało zaczyna wracać do równowagi. Jeśli je zignorujemy, łatwo się zniechęcić, ale jeśli potraktujemy je jako drogowskazy, zrozumiemy, że organizm od środka przygotowuje się do kolejnych zmian. W rozmowach z mężczyznami często słyszymy zdanie: nikt mi tego nie wytłumaczył. I to jest sedno problemu. Brak wiedzy sprawia, że ludzie sięgają po szybkie rozwiązania, które działają objawowo, ale nie dotykają przyczyny. Tymczasem zrozumienie mechanizmu daje spokój. A spokój to jeden z najważniejszych sprzymierzeńców męskiej seksualności. Nie chodzi o perfekcję, chodzi o konsekwencje, o małe decyzje podejmowane codziennie, o uświadomienie sobie, że ciało nie działa w oderwaniu od życia, które prowadzimy. Każda noc, każdy posiłek, każda chwila stresu albo odpoczynku zostawia swój ślad. Erekcja jest jednym z najbardziej wrażliwych wskaźników tej równowagi. W kolejnej części przyjrzymy się dokładniej przyczynom i mitom, które przez lata narosły wokół męskiej sprawności. Porozmawiamy o tym, co naprawdę szkodzi, a co tylko wydaje się winne. I pokażemy, jak ryzyka kumulują się latami, często niezauważone, aż do momentu, gdy ciało mówi dość.
Gdy zaczynamy naprawdę zagłębiać się w temat męskiej sprawności intymnej, szybko okazuje się, że problem rzadko ma jedną przyczynę. To nie jest historia typu tak, coś się zepsuło i trzeba to naprawić. To raczej opowieść o latach drobnych decyzji, przekonań i nawyków, które nakładają się na siebie jak cienkie warstwy farby. Jedna warstwa niczego nie zmienia, ale po 20, 30 latach obraz wygląda zupełnie inaczej. I właśnie dlatego tak wielu mężczyzn jest zaskoczonych, gdy pewnego dnia zauważają, że ciało nie reaguje już tak, jak dawniej. Jedną z głównych przyczyn jest proces starzenia się naczyń krwionośnych. Nie chodzi o wiek zapisany w dowodzie, ale o wiek biologiczny naczyń. Z czasem tracą one elastyczność, a ich wewnętrzna powierzchnia staje się mniej responsywna. To trochę jak z gumowym wężem ogrodowym, który przez lata leżał na słońcu. Nadal wygląda podobnie, ale gdy próbujesz zwiększyć przepływ wody, nie reaguje już tak szybko i tak płynnie. W przypadku erekcji ta elastyczność jest kluczowa. Bez niej nawet silne bodźce psychiczne nie wystarczą, bo fizyczny mechanizm po prostu nie nadąża. Do tego dochodzą czynniki metaboliczne, podwyższony poziom cukru we krwi, insulinooporność, nadwaga brzuszna, wszystko to wpływa na naczynia i nerwy. Cukier działa jak drobny papier ścierny dla śródbłonka naczyń. Uszkodzenia są mikroskopijne, niewyczuwalne, ale z czasem kumulują się. Wielu mężczyzn nie łączy problemów z erekcją z tym, że od lat mają lekko podwyższony cukier, który nigdy nie był na tyle wysoki, by uznać go za chorobę. A jednak organizm odczuwa różnicę. Kolejnym czynnikiem jest przewlekły stres. Nie ten spektakularny, lecz codzienny, cichy stres związany z odpowiedzialnością, finansami, zdrowiem bliskich, presją bycia tym, który musi dać radę. Stres podnosi poziom kortyzolu, a kortyzol jest bezpośrednim antagonistą testosteronu. Organizm w stresie wybiera tryb alarmowy. W takim trybie libido i erekcja nie są priorytetem. To biologicznie logiczne, choć dla współczesnego mężczyzny bywa frustrujące i niezrozumiałe. W tym miejscu pojawia się jeden z najczęstszych mitów: to wszystko siedzi w głowie. Owszem, psychika odgrywa rolę, ale nie jest oderwana od biologii. Lęk, napięcie i niepewność nie pojawiają się znikąd. Są często reakcją na realne zmiany w ciele. Jeśli mężczyzna raz czy dwa doświadczy trudności, umysł zaczyna to zapamiętywać. Pojawia się czujność, a potem napięcie antycypacyjne. Ale pierwotny impuls bardzo często pochodzi z fizjologii, nie z wyobraźni. Inny mit, równie powszechny, brzmi: skoro mam libido, wszystko jest w porządku. Libido i erekcja to dwie różne rzeczy. Można mieć ochotę, pragnienie bliskości i jednocześnie mieć trudność z reakcją naczyniową. To często jeszcze bardziej frustrujące, bo mężczyzna czuje, że chce, ale ciało nie nadąża. Zrozumienie tej różnicy jest kluczowe, bo pozwala przestać obwiniać siebie i partnerkę.
Warto też mówić o lekach i ich długofalowym wpływie. Niektóre preparaty przyjmowane latami, choć ratują zdrowie w jednym obszarze, mogą pośrednio wpływać na sprawność seksualną. Dotyczy to nie tylko leków na nadciśnienie, ale także środków uspokajających czy nasennych. Problem polega na tym, że skutki uboczne narastają powoli. Nikt nie łączy tabletki sprzed 5 lat z tym, co dzieje się dziś w sypialni. Kolejnym obszarem jest styl życia. Brak ruchu nie tylko osłabia mięśnie, ale również spowalnia krążenie. Siedzący tryb życia oznacza, że krew rzadziej krąży dynamicznie, a naczynia nie są trenowane do szybkiego rozszerzania. Dodajmy do tego długie godziny spędzane wieczorem przed ekranem, nieregularny sen i ciężkie kolacje. To wszystko składa się na środowisko, w którym regeneracja nocna jest niepełna. Tutaj znów pojawia się mit. Jedna rzecz musi być winna. Tymczasem prawda jest taka, że to suma drobiazgów. Erekcja jest jak wskaźnik na desce rozdzielczej. Gdy się zapala, problem rzadko dotyczy tylko jednego podzespołu. To sygnał, że cały system potrzebuje uwagi. W tym kontekście oliwa z oliwek pojawia się nie jako lek, ale jako element zmiany środowiska wewnętrznego. Jej regularne stosowanie może wpływać na redukcję stanu zapalnego i poprawę elastyczności naczyń. Badania z ostatnich lat coraz częściej pokazują, że dieta bogata w zdrowe tłuszcze roślinne wspiera funkcję śródbłonka i równowagę metaboliczną. Nie mówimy tu o spektakularnym efekcie z dnia na dzień, lecz o powolnym cofnięciu się procesu, który narastał latami. Często pytacie, dlaczego wcześniej nikt mi tego nie powiedział? Odpowiedź jest prosta i jednocześnie trudna. Współczesna medycyna bardzo dobrze radzi sobie z leczeniem ostrych problemów, ale gorzej z edukacją dotyczącą procesów długofalowych. A przecież to właśnie one decydują o jakości życia w dojrzałym wieku. Ważne jest też obalenie mitu, że jeśli raz się zaczęło, to już zawsze tak będzie. Organizm ma ogromną zdolność adaptacji. Nawet po 60 czy 70 można poprawić krążenie, zmniejszyć stan zapalny i odzyskać część dawnej reaktywności. Wymaga to jednak czasu, cierpliwości i konsekwencji. Nie tabletki na już, lecz zmiany, które wspierają ciało każdego dnia. Wielu mężczyzn popełnia też błąd polegający na izolowaniu problemu. Przestają mówić, przestają szukać informacji, zamykają się w sobie. Tymczasem rozmowa z partnerką, z lekarzem, z samym sobą jest elementem zdrowienia. Gdy napięcie psychiczne maleje, ciało ma lepsze warunki do regeneracji. Jeśli spojrzymy na to całościowo, zobaczymy wyraźnie, że problemy z erekcją są często końcowym etapem procesu, który trwał latami. To nie kara, nie wstyd i nie koniec męskości. To sygnał. A sygnały są po to, by je odczytać, nie ignorować. W następnej części przejdziemy do tego, co można zrobić w praktyce.
Bez radykalnych rewolucji, bez strachu i bez obietnic cudów. Porozmawiamy o codziennych decyzjach, o tym, kiedy warto skonsultować się z lekarzem i jak budować nawyki, które realnie wspierają zdrowie intymne i ogólną jakość życia. Kiedy dochodzimy do momentu działania, warto zatrzymać się na chwilę i wyraźnie powiedzieć jedno: nie chodzi o rewolucję. Nie chodzi o wywrócenie życia do góry nogami, o radykalne decyzje, ani o presję, że trzeba wszystko zmienić natychmiast. Ciało mężczyzny, zwłaszcza dojrzałego, reaguje najlepiej na spokój, regularność i sens. Działanie, które przynosi realne efekty, to działanie wpisane w codzienność, a nie walka z nią. Pierwszym krokiem jest uważność. Zauważenie, jak wygląda twój dzień i noc. O której godzinie jesz ostatni posiłek? Jak wygląda sen? Czy jest płytki, przerywany, czy raczej spokojny? Czy ciało ma momenty, w których naprawdę odpoczywa, czy tylko wyłącza się z wyczerpania? Erekcja, libido i energia nie funkcjonują w próżni. Są odbiciem tego rytmu. Gdy rytm jest chaotyczny, reakcje ciała również stają się nieprzewidywalne. Wieczór odgrywa tu kluczową rolę. To nieprzypadkowo właśnie noc jest czasem, w którym organizm reguluje hormony, naprawia naczynia krwionośne i wygasza stany zapalne. Jeśli wieczór jest zdominowany przez pośpiech, ciężkie jedzenie, ekran telefonu i napięcie emocjonalne, ciało nie ma warunków do regeneracji. Dlatego pierwszą bardzo prostą praktyką jest stworzenie wieczornego okna spokoju. Nie idealnego, nie perfekcyjnego, ale konsekwentnego. Chwila, w której tempo wyraźnie zwalnia. W tym kontekście pojawia się oliwa z oliwek extra virgin. Nie jako symbol, nie jako obietnica, ale jako element wspierający. Niewielka ilość, przyjmowana regularnie wieczorem, wpisuje się w naturalny rytm organizmu. Oliwa dostarcza tłuszczów, które pomagają wchłaniać witaminy i wspierają elastyczność naczyń krwionośnych. Jej działanie nie polega na pobudzaniu, lecz na tworzeniu lepszego środowiska wewnętrznego. To różnica, którą warto zrozumieć. Pobudzenie jest chwilowe. Regeneracja buduje trwałość. Równie ważna jest jakość snu. Sen to najpotężniejsze, a jednocześnie najbardziej niedoceniane narzędzie regeneracyjne. Jeśli śpisz krótko, nieregularnie lub zbyt późno, żadne suplementy ani zmiany diety nie będą działać optymalnie. Sen to moment, w którym testosteron jest produkowany i regulowany, a układ nerwowy wycisza się po całym dniu. Czasem poprawa snu przynosi większą zmianę w sferze intymnej niż jakikolwiek inny pojedynczy czynnik. Kolejnym obszarem jest codzienny ruch. Nie chodzi o intensywne treningi ani o udowadnianie sobie siły. Chodzi o pobudzanie krążenia. Spacery, spokojna aktywność, regularne rozruszanie ciała sprawiają, że naczynia krwionośne pozostają bardziej elastyczne. Ruch działa jak delikatny masaż od wewnątrz. Pomaga krwi płynąć, a to dokładnie ten mechanizm, który leży u podstaw erekcji.
Warto też przyjrzeć się temu, co i jak jemy. Nie w kategoriach zakazów, lecz jakości. Im prostsze, mniej przetworzone jedzenie, tym mniej obciążony jest organizm. Wieczorem szczególnie ważne jest, by nie przeciążać trawienia. Ciężkie posiłki tuż przed snem odbierają energię regeneracji i nasilają stany zapalne. Ciało zamiast odpoczywać, musi pracować. Nie można pominąć również aspektu psychicznego. Spokój, poczucie bezpieczeństwa i brak presji są niezbędne, by reakcje seksualne mogły pojawić się naturalnie. Im bardziej mężczyzna sprawdza się i ocenia, tym trudniej ciału zareagować. Dlatego tak ważne jest odejście od myślenia w kategoriach testu. Intymność to nie egzamin. To proces współpracy ciała i umysłu. W praktyce oznacza to także rozmowę. Z partnerką, z lekarzem, czasem z samym sobą. Ukrywanie problemu zwiększa napięcie. Otwartość je zmniejsza. Gdy napięcie maleje, poprawia się sygnał nerwowy, a to bezpośrednio wpływa na erekcję. To nie są abstrakcyjne zależności. To biologia. Jeśli chodzi o moment, w którym warto zwrócić się po pomoc medyczną, odpowiedź brzmi: wtedy, gdy masz wątpliwości. Badania, konsultacja, spokojna rozmowa z lekarzem nie są porażką ani oznaką słabości. Są elementem odpowiedzialności. Erekcja jest wskaźnikiem zdrowia naczyń, serca i metabolizmu. Zignorowanie sygnałów może oznaczać przeoczenie czegoś ważniejszego. Wczesna reakcja daje większe pole manewru. Ważne jest także realistyczne podejście do oczekiwań. Ciało nie wraca do stanu sprzed 20 lat. I nie musi. Celem nie jest cofanie czasu, lecz poprawa jakości życia tu i teraz. Stabilniejsza reakcja, większy spokój, poczucie kontroli i pewności siebie. To są realne, osiągalne cele. Wielu mężczyzn odkrywa, że gdy przestają walczyć z ciałem, a zaczynają je wspierać, zmiany pojawiają się stopniowo, ale wyraźnie. Najpierw lepszy sen, potem więcej energii w ciągu dnia, następnie spokojniejsza głowa, a dopiero później poprawa reakcji intymnych. To kolejność, która ma sens. Ciało zawsze zaczyna od fundamentów. Na koniec chcemy zostawić Cię z myślą, która jest sednem wszystkiego, o czym mówimy na kanale Zdrowie i Życie. Zdrowie nie jest jednorazową decyzją. Jest relacją z własnym ciałem. Relacją opartą na słuchaniu, a nie ignorowaniu. Na cierpliwości, a nie presji. Na regularności, a nie zrywach. Jeśli dotarłeś do tego momentu, to znaczy, że temat jest dla Ciebie ważny. Dziękujemy za zaufanie i za to, że poświęciłeś czas na tę spokojną, rzeczową rozmowę. Mamy nadzieję, że dała Ci nie tylko wiedzę, ale też ulgę, świadomość, że wiele procesów można zrozumieć i na wiele z nich można wpłynąć. Jeśli chcesz, zostań z nami. Subskrybuj kanał Zdrowie i Życie. Podziel się tym materiałem z kimś bliskim i wracaj po kolejne rozmowy o zdrowiu, które nie straszą, nie obiecują cudów, ale pomagają żyć lepiej, krok po kroku.